What do you usually eat for breakfast?
Co zwykle jesz na śniadanie? Co zwykle jesz na śniadanie? Co zwykle jesz na śniadanie?
Co zwykle jesz na śniadanie?
I eat only yogurt in the morning.
Rano jem tylko jogurt. Rano jem tylko jogurt. Rano jem tylko jogurt.
Rano jem tylko jogurt.
Where are you eating lunch today?
Gdzie jesz dzisiaj obiad? Gdzie jesz dzisiaj obiad? Gdzie jesz dzisiaj obiad?
Gdzie jesz dzisiaj obiad?
I'm eating lunch at home.
Dzisiaj jem obiad w domu. Dzisiaj jem obiad w domu. Dzisiaj jem obiad w domu.
Dzisiaj jem obiad w domu.
Who can eat seafood?
Kto może jeść owoce morza? Kto może jeść owoce morza? Kto może jeść owoce morza?
Kto może jeść owoce morza?
Parents like to eat seafood.
Rodzice lubią jeść owoce morza. Rodzice lubią jeść owoce morza. Rodzice lubią jeść owoce morza.
Rodzice lubią jeść owoce morza.
When do you want to eat lunch?
Kiedy chcecie jeść obiad? Kiedy chcecie jeść obiad? Kiedy chcecie jeść obiad?
Kiedy chcecie jeść obiad?
We want to eat as soon as possible, but first we need to finish this report.
Chcemy jeść jak najszybciej, ale musimy najpierw skończyć ten raport. Chcemy jeść jak najszybciej, ale musimy najpierw skończyć ten raport. Chcemy jeść jak najszybciej, ale musimy najpierw skończyć ten raport.
Chcemy jeść jak najszybciej, ale musimy najpierw skończyć ten raport.
What do you like to eat for dinner?
Co lubisz jeść na kolację? Co lubisz jeść na kolację? Co lubisz jeść na kolację?
Co lubisz jeść na kolację?
I usually eat bigos and dumplings at home.
Zazwyczaj jem w domu bigos lub pierogi. Zazwyczaj jem w domu bigos lub pierogi. Zazwyczaj jem w domu bigos lub pierogi. Zazwyczaj jem w domu bigos lub pierogi.
Where do you usually eat breakfast?
Gdzie zwykle jesz śniadanie? Gdzie zwykle jesz śniadanie? Gdzie zwykle jesz śniadanie?
Gdzie zwykle jesz śniadanie?
I always eat breakfast at home.
Zawsze jem śniadanie w domu. Zawsze jem śniadanie w domu. Zawsze jem śniadanie w domu.
Zawsze jem śniadanie w domu.
How should you eat sushi?
Jak trzeba jeść sushi? Jak trzeba jeść sushi? Jak trzeba jeść sushi?
Jak trzeba jeść sushi?
Sushi should be eaten with chopsticks.
Sushi trzeba jeść pałeczkami. Sushi trzeba jeść pałeczkami. Sushi trzeba jeść pałeczkami.
Sushi trzeba jeść pałeczkami.
I like to eat Chinese food.
Lubię jeść chińskie jedzenie. Lubię jeść chińskie jedzenie. Lubię jeść chińskie jedzenie.
Lubię jeść chińskie jedzenie.
We want to eat Polish food.
Chcemy jeść polskie jedzenie. Chcemy jeść polskie jedzenie. Chcemy jeść polskie jedzenie.
Chcemy jeść polskie jedzenie.
Where in Warsaw can you eat good donuts?
Gdzie w Warszawie można zjeść dobre pączki? Gdzie w Warszawie można zjeść dobre pączki? Gdzie w Warszawie można zjeść dobre pączki?
Gdzie w Warszawie można zjeść dobre pączki?
I prefer to eat Japanese food more than Chinese food.
Wolę jeść japońskie niż chińskie jedzenie. Wolę jeść japońskie niż chińskie jedzenie. Wolę jeść japońskie niż chińskie jedzenie.
Wolę jeść japońskie niż chińskie jedzenie.
Please finish your lunch.
Proszę, zjedz obiad do końca. Proszę, zjedz obiad do końca. Proszę, zjedz obiad do końca.
Proszę, zjedz obiad do końca.
We should eat fruit because it has lots of vitamins.
Trzeba jeść owoce, bo mają dużo witamin. Trzeba jeść owoce, bo mają dużo witamin. Trzeba jeść owoce, bo mają dużo witamin.
Trzeba jeść owoce, bo mają dużo witamin.
In Korea, it's good to try kimchi. It's very healthy.
W Korei warto zjeść kimchi. Jest bardzo zdrowe. W Korei warto zjeść kimchi. Jest bardzo zdrowe. W Korei warto zjeść kimchi. Jest bardzo zdrowe.
W Korei warto jeść kimchi, jest bardzo zdrowe.
Eating is not allowed in the classroom.
Nie wolno jeść w klasie. Nie wolno jeść w klasie. Nie wolno jeść w klasie.
Nie wolno jeść w klasie.
Is there anything tasty in this coffee shop?
Czy w tej kawiarni można zjeść coś smacznego? Czy w tej kawiarni można zjeść coś smacznego? Czy w tej kawiarni można zjeść coś smacznego?
Czy w tej kawiarni można zjeść coś smacznego?
We should eat healthy fruit more often.
Musimy częściej jeść zdrowe owoce. Musimy częściej jeść zdrowe owoce. Musimy częściej jeść zdrowe owoce.
Musimy częściej jeść zdrowe owoce.